Nasze obserwacje tego, kto jest naszym widzem i kto najczęściej przychodzi do naszego kina, są to przede wszystkim rodziny, rodzice z dziećmi, dzieci z opiekunami, więc to jest taki nasz główny i widz, którego bardzo lubimy i cenimy. A jeśli chodzi o festiwal, to pomyśleliśmy sobie, że fajnie by było ubrać w taki program filmy, które rzeczywiście warto obejrzeć wspólnie. A oprócz tego warto też ciekawie spędzić czas na takim seansie. I chcieliśmy, żeby to było też, miało charakter edukacyjny i miało charakter taki międzypokoleniowy, to żeby pokazać nie tylko współczesne filmy, ale też klasykę i coś, co pamiętają no właśnie nasi rodzice czy też dziadkowie.
Co teraz wykonujesz tutaj? Co to za zajęcia plastyczne?
Będziemy taką łapkę się robi.
Ta łapka charakterystyczna jest dla jakiej postaci?
Do myszki Miki.
No właśnie, i wykonasz takie fajne plastyczne gadżety i następnie jaki film pójdziesz oglądać?
Stare filmy Myszki Miki.
Chciałyśmy jej zapewnić taką rozrywkę, nie? Także jeszcze będzie szła z babcią na jakiś, no i nie wiem, z chrzestną tam na jakiś film będzie.
A powiedz mi, czy znasz Myszkę Miki?
Tak.
Kim przyszłyście dzisiaj do kina?
Ja z mamą. A ja z ciocią.
I powiedzcie, przed seansem teraz robicie tutaj takie plastyczne działania. Co robicie?
Cepinki. Ja rysuję myszka Miki.
A właśnie, i będziecie oglądać później bajkę Myszka Miki. Znacie tę bajkę?
Ja znam. Ja też.
I co wam się najbardziej podoba w Myszce Miki?
Mi się najbardziej podoba wszystko w Myszka Miki.
Dzisiaj będzie taniec z elementami tańca hula. Taniec będzie nawiązaniem do pierwszej części Vaiany.
Czy to trudny taniec?
Nie, elementy będą proste, przyjemne, tak aby każdy mógł dobrze się bawić podczas seansu.
Byłaś na Vaianie jedynce?
Niestety nie w kinie, ale oglądałam parę razy w domu.
A dlaczego dzisiaj się zdecydowałaś, żeby przyjść do kina i obejrzeć Vaianę dwójkę?
Bardzo spodobała mi się pierwsza część i jestem ciekawa, co stało się w dwójce.
Powiedz nam jeszcze o Vaianie, co to w ogóle za historia?
Vaiana to dziewczyna, która bardzo chciała wypłynąć poza swoją wyspę na morze. Jej ojciec niestety jej na to nie pozwalał. Babcia bardzo w nią wierzyła, ale niestety zmarła.
Ale Vaianie, bo to dziewczynka się tak nazywa, udało się wypłynąć. I niebezpieczeństwo na nią tam czekało, ale się udało.
A jakie przesłanie niesie ten film?
Dla mnie niesie takie, żeby podążać za marzeniami.
Dlaczego dzisiaj panie zdecydowałyście się wziąć udział w festiwalu filmów familijnych, no i przyjść właśnie na Vaianę dwójkę?
Widziałyśmy już pierwszą część i czekałyśmy na tą drugą część, jak tylko dowiedziałam się, że jest taki festiwal, przy okazji z tańcem hula hula. I Zunia bardzo uwielbia tańczyć, lubi takie aktywności, kwiatki, księżniczki, więc to był ten punkt zapalny, że zdecydowałyśmy się na ten festiwal tutaj.
Na czym polega magia tego kina?
Że obraz tutaj wyświetla się w 360 stopniach, tak jak właśnie mamy jak w planetarium. Oglądamy obraz dookoła, mamy go na całej powierzchni, otacza nas z każdej strony, z tyłu, z przodu, z boku. Możemy poczuć się, jakbyśmy trochę byli w środku tego filmu.
Było naprawdę bardzo przyjemnie. Myślę, że dzieciaczkom się bardzo fajnie podobało. Z zainteresowaniem obracały głowę i szukały tych obrazów po całym tym sferycznym obrazie. Historia bardzo ciekawa, też w bardzo dobry sposób przedstawiona.
Jak pani wrażenia?
No moje mocne wrażenia, fajnie. Pierwszy raz. Pierwszy raz na takim czymś. Także powiem szczerze, że jeszcze jak będziemy mieli okazję, to się wybierzemy, Igorek, tak? Na coś innego.
Danym jest oglądać ten festiwal od samego początku i wydaje mi się, że tegoroczna edycja jest rekordowa, jeśli chodzi o widzów. Zgadzasz się z tym?
Myślę, że tak. Już teraz widać po tych pierwszych dwóch dniach, że rzeczywiście wszystko idzie ku dobremu i ta frekwencja cały czas rośnie. Ostatni dzień festiwalu, czyli koncert familijny piosenek Disneya, sprzedał się właściwie zaraz po tym, jak uruchomiliśmy sprzedaż, co ogromnie cieszy i jest takim fajnym kopem do tej realizacji. Natomiast myślę, że po kolei wszystkie seanse, każdy jest inny, każdy dzień jest właściwie inny podczas tego festiwalu, więc cieszy to, że ci widzowie się wymieniają, zmieniają się, jest coś dla młodszych dzieci, trochę dla starszych, więc tak naprawdę myślę, że w tym roku program jest tak bogaty, że wszyscy znajdą coś dla siebie.